Carissimi amici di Nowy Targ, carissimo sindaco e autorità tutte, con infinito piacere ed immensa gratitudine verso il vostro riconfermato senso di ospitalità ricevuta, porto il mio più affettuoso saluto dalla comunità di Roverbella, legata a Nowy Targ dal millenovecentonovantatré. Un saluto riverente che indirettamente voglio portare dalla nostra provincia mantovana, dalla nostra regione di appartenenza, la Lombardia, ma soprattutto dall'Italia. Un legame quest'ultimo consolidato in particolar modo da Papa Giovanni Paolo secondo. Il gemellaggio che ci lega è un vincolo più alto e profondo di fratellanza istituzionale, la stessa che lega tutti i nostri paesi di appartenenza, i quali possono godere di quel minimo comune denominatore di principi e valori democratici su cui si basano le proprie radici e che più in generale sono la base della nostra casa comune, l'Unione Europea. Che questo rinnovo di legame reciproco sia una tappa fondamentale del lungo cammino futuro dei nostri paesi. Grazie mille, Nowy Targ.
A ja odczytam tłumaczenie. Najdrożsi przyjaciele z Nowego Targu, drogi burmistrzu i przedstawiciele władz, z ogromną przyjemnością i ogromną wdzięcznością za waszą okazaną gościnność przekazuję moje najserdeczniejsze pozdrowienia od społeczności Roverbella związanej z Nowym Targiem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Szczególne pozdrowienie pośrednio chcę przekazać również z naszej prowincji Mantua, naszego regionu, do którego przynależymy, ale przede wszystkim z Włoch, aby zademonstrować więź z Polską, skonsolidowaną w szczególności przez papieża Jana Pawła drugiego. Partnerstwo, które nas łączy, to coraz większa więź braterstwa instytucjonalnego. To samo wiąże wszystkie nasze państwa przynależności, które mogą cieszyć się tym minimalnym wspólnym mianownikiem zasad i wartości demokratycznych, na których opierają swoje korzenie i które bardziej ogólnie są podstawą naszego wspólnego domu Unii Europejskiej. Oby odnowienie wzajemnej więzi było fundamentalnym etapem długiej przyszłej podróży naszych społeczności. Dziękuję bardzo, Nowy Targ. Mattia Cortesi, burmistrz miasta Roverbella.
Bardzo serdecznie dziękujemy naszym e, włoskim gościom, a teraz prosimy o zabranie głosu naszym, naszych gości z Niemiec. E, przemówi pan burmistrz Johannes Manz.
So, vielen Dank. Lieber Grzegorz, lieber Krzysztof, lieber Waldemar, lieber Jan, liebe Eva. Gemeinsam mit meinen Kollegen Herrn Volker Grossmann und Herrn Rainer Schröder überbringe ich die herzlichsten Grüße der Politik und der Verwaltung aus Radevormwald. Herzlichen Dank für die Einladung. Es waren und sind wunderbare Tage hier in Nowy Targ und wir haben hier freundliche, liebenswerte Menschen kennengelernt. Gestern auf einem großen, schönen Konzert, das unter dem Motto lebte, Zeit ist Liebe. Und ich kann mich nur dafür nochmal aussprechen, ich verbringe gerne viel Zeit in Nowy Targ. Lieber Grzegorz, eine tolle Stadt hast du und man spürt diese ständige Weiterentwicklung hier in der Stadt. In Zukunft wollen wir diese Verbindung auch intensivieren, mit Vertretern der Wirtschaft Treffen organisieren. Wir wollen unsere wirtschaftlichen Kräfte bündeln. Und am Schluss möchte ich natürlich nochmals danken und besonders bei Eva, die heute auch noch Geburtstag hat, für ihre kompetente und kluge Betreuung. Herzlichen Dank und alles Gute den Bürgerinnen und Bürgern aus Nowy Targ. Vielen Dank.
Drogi Grzegorzu, drogi Krzysztofie, drogi Waldemarze, drogi Janie i droga Ewo, wspólnie z moimi współpracownikami, panem Volkerem Grossmanem i panem Rainerem Schröderem, przy, przynosimy tutaj pozdrowienia z całego miasta Radevormwald. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Jak zwykle spędzamy tutaj wspaniały czas wśród naszych przyjaciół, których poznaliśmy, poznawaliśmy tutaj przez lata. Wczoraj byliśmy na wspaniałym koncercie, którego motto było Czas to miłość. I ja przyszedłem tutaj, żeby Państwu powiedzieć, że Czas spędzany w Nowym Targu jest czasem najlepszym w moim roku i drogi Grzegorzu, miasto Nowy Targ rozwija się i można odczuć tutaj atmosferę ciągłego rozwoju, a w przyszłości chcielibyśmy rozwijać nasze kontakty poprzez spotkania przedsiębiorców, ale, ale też spotkania rzemieślników, bo w naszym mieście również rzemiosło dobrze się ma, tak jak tutaj w Nowym Targu. I chcielibyśmy wspólną inicjatywę jakąś osiągnąć, jeżeli chodzi o rzemiosło. Kończąc, chciałabym podziękować, tak mi niezręcznie to czytać, bo to podziękowania dla mnie, no ale prosili, to muszę. Chciałabym szczególnie podziękować Ewie za to, że zajmuje się nami tutaj już od kilku dni. No i składa mi też życzenia urodzinowe, bo tak się złożyło, że dzisiaj moje urodziny. Także dziękujemy bardzo i
Pani Ewo, ależ absolutnie nie ma się czym krępować. Wszystkiego najlepszego.
bardzo dziękuję. W dwa tysiące dziewiętnastym przydarzyło mi się już tutaj odsłuchać sto lat, ale publiczność była o wiele większa, bo było to na koncercie, więc liczę na was wieczorem też.
Powiem więcej, tutaj stoi również sprawca zamieszania pod sceną, który mnie o tym poinformował już dziś rano. <laughs> Wszystkiego dobrego. A teraz o zabranie głosu proszę naszych sąsiadów ze Słowacji, panią Elenę Smrigową.